Zapraszam do prezentacji wideo oferowanego do sprzedaży przeze mnie sprowadzonego z Niemiec Volkswagena Golfa 7 generacji po pełnym liftingu z roku modelowego 2018. To piękne, bogate w nowoczesne detale auto miało w Niemczech tylko jednego właściciela, który eksploatował je w całym zakresie prawidłowo, z dbałością o doskonałą formę wizualną i techniczną. To kawał naprawdę solidnego poziom wyższego kompakta, który świetnie sprawdza się w codziennej eksploatacji. Pozwólcie, że nie będę powstrzymywał się od przytoczenia jego walorów. Pierwszym z nich jest kolor. Modny i piękny biały metalik, który szczególnie w słoneczne dni sprawia, że auto przykuwa uwagę i przyciąga spojrzenia. Do zalet oferowanego Golfa należy także fakt, iż jest to limitowana seria Sound, co uwidaczniają emblematy boczne, czarno-srebrne alufelgi, chromowane listwy zderzaka, który został przeprojektowany w taki sposób, aby Golf zyskał na wyrazistości. Mocniej przyciemnione tylne szyby oraz specjalnie zaprojektowany wzór tapicerki wewnątrz auta. Lifting nadwozia z 2017 roku to także dzienne światła LED z przodu oraz piękne LEDowe światła tylne, które idealnie komponują się z podwójnymi dyfuzorami dołu zderzaka, który także wykończony jest listwami chromowanymi. Piękna linia nadwozia to zasługa absolutnej bezkolizyjności. Tylko fabryczny montaż zapewni prawidłowe ułożenie elementów karoserii. Nadrzędną cechą bezwypadkowego auta jest także bezpieczeństwo, które w pełni zapewni jedynie samochód, którego elementy absorbujące siłę ewentualnej kolizji zachowają się w sposób założony przez producenta. Mój Golf to auto, które nie nosi żadnych uchybień wizualnych, a to jest gwarancją na brak oszpeceń w postaci obić parkingowych, odprysków, otarć. Lakier za sprawą koloru wygląda zachwycająco, ale w tym miejscu warto dodać, że właściciel auto regularnie pielęgnował, woskował. Samochód był także garażowany. Mamy tu do czynienia z autem, który autentycznie i niezaprzeczalnie eksploatowany był w sposób perfekcyjny. Pierwszy rzut oka na mojego Golfa budzi pozytywne emocje, a pierwsze wrażenie jest także bardzo ważne, jak nie najważniejsze. Bagażnik regularny, niski próg załadunku, pojemność przy rozłożonych fotelach to 380 litrów. Po rozłożeniu dzielonej kanapy mam do dyspozycji aż 1270 litrów. Pod pokrywą znajdziemy rozszerzony około dojazdowy zestaw narzędziowy. W bagażniku także dodatkowe gniazdo zasilania. Całość zakryta fabryczną półką. Na uwagę zasługuje wyciągany za pomocą dźwigni hak. To jeszcze bardziej winduje wartości użytkowe. We wnętrzu jest dużo miejsca dla pasażerów w obu rzędach siedzeń. Fotele ze specjalnym wzorem tapicerki dla wersji Sound zapewniają pełny komfort. Są regulowane w szerokim zakresie. Tylna kanapa dzielona z funkcyjnym podłokietnikiem z możliwością przewozu długich przedmiotów. Pozycja za kierownicą nawet dla wysokich wygodna. Poza tym cieszy intuicyjna obsługa urządzeń pokładowych, oczywiście po polsku.
Właściciel tak skonfigurował Golfa, aby niczego nie brakowało. Mamy do dyspozycji szereg schowków, systemów bezpieczeństwa i multimedii. To ważne, aby Twoje nowe auto sprawiało Ci codzienną radość i oczekiwaną funkcjonalność. Jestem przekonany, że zainstalowane w tym egzemplarzu multimedia z szeregiem funkcji przyczynią się do radości z każdej wizyty w tym przestronnym i zadbanym wnętrzu. Jeśli jesteś fanem audiofilskiej jakości słuchania, to w tym egzemplarzu poczujesz, że dźwięk Twoich ulubionych utworów w końcu wybrzmi z oczekiwanym natężeniem. Siedmiocalowy ekran wysokiej rozdzielczości wyświetlający aplikacje ze smartfona jest innowacyjny. Korzystaj bez przeszkód z tego, co znasz i lubisz, także w aucie.
Dobrze, więc najpierw uruchomimy pojazd. Ok, widzimy, że pogasły wszystkie kontrolki, nie ma żadnych błędów, zarówno jeżeli chodzi o licznik i kontrolki, tak samo status samochodu wskazuje na brak wpisów. Jeżeli chodzi o wyposażenie, no to mamy tutaj automatyczny ręczny z blokowaniem cofania pojazdu przy ruszaniu na wzniesieniu. Mamy wyłącznik systemu start-stop, mamy wyłącznik czujników parkowania. Tutaj znajduje się panel klimatronika. Dla obu stref możemy regulować temperaturę według uznania, podgrzewanie foteli. Możemy również wejść w ustawienia wentylacji. Tutaj mamy różnego rodzaju ustawienia, czy to na przykład automatyczny dogrzewacz w zimę, bardzo przydatna rzecz, system AirCare dbający o czyste powietrze wewnątrz pojazdu. No i oczywiście też tutaj wchodzimy sobie w szereg różnych ustawień. Wszystko jest po polsku, więc nie ma żadnego problemu, czy to w ustawieniu i czegokolwiek, czy w przejrzystości. Jest tu wszystko świetnie widoczne i bardzo dobrze opisane. Wyposażenie samochodu jest w ogłoszeniu, więc nie będę tutaj wszystkiego wymieniał. Ważną i bardzo przydatną rzeczą jest to, że mamy tutaj aplikację wprost ze smartfona, czyli nawigacja, na przykład Google, czy jakakolwiek inna, jaką lubimy. Możemy za pomocą łączenia z telefonem wszystkie te rzeczy mieć. To jest bardzo fajna i przydatna rzecz. To już pachnie nowoczesnością, czy muzyka z telefonu, czy jakiekolwiek tam inne aplikacje, które chcemy po prostu, żeby nam uprzyjemniały bycie w tym pojeździe, no to jak najbardziej tutaj App Connect, CarPlay, te rzeczy tutaj są dostępne.
Tu widzimy schowek z możliwością włożenia płyty, z możliwością włożenia karty pamięci. Schowek jest chłodzony. Lusterko fotochromatyczne nowego typu, schowek na okulary, przyciski multimedialne na kierownicy, aktywny tempomat, włącznik świateł, światło też automatyczne, regulacja lusterek, panel sterowania szybami. Warto jeszcze wspomnieć o kontroli parkowania. Przykładowo, jeżeli sobie gdzieś tam cofamy, no to te czujniki parkowania z przodu i z tyłu dbają o to z wizualizacją tak zwaną, abyśmy w nic nie uderzyli. To jest Golf z 2017 roku, czyli po liftingu, wersja, wiadomo, 45 lat Volkswagen Golf jest w produkcji i, że tak powiem, z generacji na generację, z faceliftingu na facelifting, ten samochód jest po prostu coraz, coraz lepszy, coraz wygodniejszy. To jest taki kompakt, który jest wzorem dla innych marek, wszyscy go ścigają i nikt niestety nigdy nie może go doścignąć pod względem przyjemności z jazdy, pod względem techniki. To jest wzór i to tak będzie już chyba zawsze. Volkswagen to są samochody naprawdę, których jakość stoi dla mnie na najwyższym poziomie. Ja bardzo dużo tych Golfów siódmej generacji sprowadziłem i już sprzedałem. Klienci nie mają z tymi samochodami żadnych problemów. Kto posiada Golfa, chwali sobie z reguły ten samochód. To jest spowodowane też prostotą budowy tego pojazdu, tego, że serwis nie wymaga nadmiernych nakładów finansowych, że wszystko w tym samochodzie jest tak skonstruowane, tak dobrze ułożone, że po prostu ten samochód odwdzięcza się bezawaryjnością i bezproblemową eksploatacją dla swojego właściciela. Tutaj po liftingu już mamy właśnie widoczny, tak jak wcześniej mówiłem, nowej generacji ekran. Jest to bardzo fajna rzecz, no super sprawa. Łączymy sobie smartfona, mamy wszystkie aplikacje, jakie chcemy, swoje czy bardzo wyraźną mapę. Tutaj ja korzystam z mapy Google satelitarnej, więc nie musimy się martwić już o aktualizację. Klimatronik działa w Golfie bardzo dobrze. No jest to taki, można powiedzieć, zawsze był przykład tego w Volkswagenie, jak powinna działać automatyczna klimatyzacja. Ten Golf jest też ze względu na to bardzo, bardzo fajny, bo ma piękny, naprawdę perłowy, biały metalik, czyli no kolor, który przykuwa uwagę, który generalnie jest bardzo piękny, lśni się, mieni się. To jest bardzo modny kolor w tej chwili, oczywiście wymagał słonej dopłaty, ale tutaj w tym wypadku już to zostało zapłacone i przechodzi do kupującego jakby gratis.
Jeżeli mowa o silniku, to tutaj zastosowany jest silnik 1.6 TDI o mocy 116 koni. On bardzo dobrze radzi sobie z tym samochodem. Jeżeli ktoś nie potrzebuje wyścigówki, tylko samochodu, który jest bardzo ekonomiczny, dynamiczny, gdzie biegi, skrzynia biegów pracuje bardzo precyzyjnie, nie musimy tutaj wachlować co chwila, szukać biegu, bo ten silnik jest mega elastyczny. Jedziemy w tej chwili na piątym biegu, więc możemy sobie pozwolić na zejście do 1000 obrotów, czyli do 60 km na godzinę na tym piątym biegu i ten samochód będzie nam przyspieszał bez żadnego problemu na tym piątym biegu, więc tutaj akurat to jest duży plus. Najważniejszym jednak moim zdaniem plusem tego silnika jest oczywiście ekonomia połączona właśnie z dynamiką. No nie znajdziemy w tej klasie samochodu, który będzie spalał mniej ropy, oferując taką dynamikę i takie osiągi. Tutaj możemy spokojnie sobie zejść poniżej 4 litrów na 100 km, więc to dla Golfa nie jest żaden problem, a dla nas jest to duży pozytyw, bo daje to bardzo duży zasięg na jednym baku paliwa. Także przyspieszę troszeczkę delikatnie, zobaczcie Państwo, delikatnie wciskam gaz, a ten samochód, ten silnik od razu chce przyspieszać, przyspiesza bez żadnego problemu, możemy nabrać prędkość. I co ważne, muszę niestety przyhamować, bo tutaj pojazdy, co ważne, obroty. Jeżeli chodzi o obroty, one są stosunkowo niewielkie. Tutaj nie potrzebujemy po prostu sześciobiegowej skrzyni do tego silnika. Ona by powodowała tylko to, żebyśmy musieli tymi biegami wachlować. Jest tutaj pięciobiegowa skrzynia, ale ona ma długie przełożenia i naprawdę dużo, dużo lepiej się spisuje przy tym silniku niż sześciobiegowa. Jeszcze fajną funkcjonalnością tego samochodu jest aktywny tempomat. Możemy sobie ustawić tutaj prędkość. OK, odległość od poprzedzającego pojazdu. Tak jak w tej chwili mamy, osiągamy w tej chwili 100 na godzinę, bo przed nami jedzie samochód, więc to auto będzie utrzymywało taką prędkość jak poprzedzający nas samochód. To jest ważna rzecz na autostradzie. Możemy sobie wtedy się odprężyć troszeczkę, ustawić sobie prędkość przykładowo 140 na godzinę, a gdy przed nami będzie jakiś tir, to samochód nam zwolni przed tym tirem. Kiedy włączymy kierunkowskaz, zjedziemy na lewy pas, wyprzedzimy tira i wrócimy do zadanej wcześniej prędkości. Ten radar znajduje się w znaczku. We wcześniejszych Golfach on był pod zderzakiem, pod kratką, ale to Naprzykrzało użytkownikom troszkę problemów w zimę, potrafił się po prostu zabrudzić i nie funkcjonował tak jak trzeba. W tym nowym modelu po liftingu już to zostało poprawione i tutaj wracam właśnie do tego liftingu. Po prostu Volkswagen cały czas pracuje nad tym, żeby te zgłoszenia ludzi czy wcześniejsze wady użytkowe, no w nowszych modelach to się już po prostu nie powtarzało. Golf to oczywiście także synonim komfortów. Bardzo wygodne fotele, dużo przestrzeni, pełna regulacja tych foteli, no i ogólnie bardzo dobre materiały, cicho w samochodzie, nic tu nie skrzypi, nie trzeszczy, tak jak to bywa zdecydowanie w innych markach, nikt mi nie powie, ale w koreańskich przykładowo samochodach to jest, czy tam francuskich, na porządku dziennym. Tutaj w Golfie tego po prostu nie ma. Może jeszcze zaprezentuję Państwu na komputerze pokładowym takie spalanie chwilowe. Jesteśmy też cały czas na tym piątym biegu, więc jeżeli ktoś chce jeździć naprawdę nadzwyczaj ekonomicznie, chce sobie oszczędzić paliwa, no to jak najbardziej w Golfie to jest, tak jak widzimy bardzo możliwe. Że auto miało w Niemczech jednego właściciela, samochód był skrupulatnie serwisowany zgodnie z zaleceniami, przebieg jest w 100% oryginalny, potwierdzony. Jeżeli chodzi o ten przebieg, no to jest to taki bardziej autostradowy przebieg, więc możemy go spokojnie podzielić przez 3, jeżeli byśmy mówili o eksploatacji samochodu w Polsce, ponieważ samochód eksploatowany na autostradzie, który jeździ po prostu na dalekie trasy, ma idealne warunki, nic się nie niszczy wtedy w samochodzie, to są najlepsze warunki pracy dla silnika, dla podzespołów pojazdu. A biorąc jeszcze pod uwagę paliwo, niemieckie drogi i serwisowanie tamte, no to spokojnie tutaj te 143 tysiące, które ma w tej chwili ten Golf, możemy podzielić przez 3, ponieważ śladów użytkowania ani jakichś wad technicznych czy wizualnych ten samochód nie ma po prostu żadnych. Zużycie przy wyższych prędkościach w zasadzie też jest niewielkie, może troszeczkę powyżej 4 litrów, ale to też oscyluje w tych granicach 4 litrów.
Zanim przystąpimy do badania powłoki lakierniczej Golfa czujnikiem, powiem jeszcze, że do auta jest komplet zupełnie nowych opon zimowych, co też jest dopełnieniem kompletności oferty. Przystąpmy do badania. Zacznijmy od maski. Błotnik lewy, drzwi lewe przednie, drzwi tylne lewe, błotnik tylny lewy, klapa tylna,
Może w dwóch miejscach. Błotnik tylny prawy. Przepraszam za jakość, ale muszę trzymać kamerę i czujnik. Drzwi tylne prawe. Drzwi przednie prawe. Błotnik przedni prawy. No i jeszcze sprawdźmy dach. Ok. Dobrze. I teraz otworzymy drzwi tylne prawe i zrobimy badanie profili wewnętrznych. Słupek tylny, próg, słupek przedni, drzwi pasażera przednie otworzymy i tak samo słupek boczny, próg, słupek przedni. Idźmy jeszcze na drugą stronę i zrobimy to samo po stronie kierowcy. Otwieramy tylne drzwi i sprawdzamy słupek tylny, gdzie zameczek, próg, przedni słupek. Otwórzmy jeszcze drzwi kierowcy, próg i słupek przedni. Także widoczne tutaj badanie w 100% dokumentuje pełną bezkolizyjność i bezwypadkowość oferowanego Golfa. Zapraszam do kontaktowania i zakupu tego porządnego, uczciwego egzemplarza.